Jesteś?
Siemano, widzowie, dzisiaj kolejny odcinek z Boga Boga. Tym razem Boga Boga. Tak, e, kupiłem prywatny serwer.
Gdzie ty jesteś?
E, Net Story. Ja już w tą grę grałem. E, ja jestem na logowej epoce, a ty? O fuck, ty jesteś parę kilometrów ode mnie. Dobra, cipko, ja jadę po ciebie. Hmm?
Zajdziesz po mnie?
No oczywiście, że nie.
No. No do, no idź.
Poczekaj, muszę zebrać coś.
Jezus Maria. Zapierdziałam, że żyję na pustyni.
O, daj mi coś skraftować. Uuu, jakie ja mam tutaj żarcie. Mm, dziennik. E, tratwa. Czekaj, zbuduj tratwę dla nas.
Ja pierdolę.
E, Oluś, tak, buduj już tratwę dla nas. Tak, dokładnie mówisz. E, dobra, ja ciebie szukam. Opisz mi swój kraj.
Tutaj?
Ale weź, czekaj ciebie chwilkę, widzę worek padał. No. Dresz, chyba, czekaj, nie ruszaj, nie ruszaj kamerkę.
Dobra.
Widzowie, zanim, zanim jakby ja Olka z, wiecie, już złapię, no to już będzie chyba za późno trochę. Że jakby już Olek, chodzi mi o to, że czy Olek mi umrze z głodu, tak, bo chujowo.
Wracam na komuś sporo.
To masz problem.
Ile mam już?
Dobra, Olek, gdzie ty jesteś? Opisz mi, dobra, już chyba wiem. No tutaj, nie, ale wiem, gdzie jesteś już.
Co widzisz mnie?
Chyba, wiem, gdzie płynąć oczywiście, ale nie wiem, gdzie jesteś.
Dobra, ja podskakuję.
Cały czas podskakiwuj. Usiądź sobie i podskakiwuj, bo ja muszę całe, całe muszę pół...
Spacja.
Mm. Golden Shark?
Wyjdź go, który skaka tak typ. Jakiś robal. Ty! Jakiś robal płynie. <laughs>
Widzisz mnie?
Nie. Tylko jakiegoś robala. To? Rekin! Rekin!
Olek, weź zbierz trochę drewna, to się umówimy przed tą linkę na samą górę.
A mam rekina.
Ale Olek, ty mnie słuchasz?
Mm.
E, weź się... Z... Nie, nie pójdź, bo shark ci dopadnie! Drewno zbierz! Pierw.
No, nie.
Tyle, tyle zbijko mała. Gdzieś tu kurwa jest.
Daleko.
Zajebiście. Cicho bądź. Że masz tak mało miejsca na łyżkę, po co ci tak?
No i...
O tam płyń, widzisz tą linię? Płyń tam.
No, dobra.
Widzisz tą linię? Tam płyń.
No, widzę, no widzę, no.
No debil.
What the fuck? No. No.
A ja już tam idę.
No, już się leje.
Więc zaraz widzowie Olek będzie, bo trzeba najpierw go ustawić w szeregu. Bo zanim Olek przyjdzie, to lata miną, nie?
Jak mam iść?
No masz tam płynąć, gdzie jest ta linka, mówiłem ci.
Co ty tam jesteś?
Ja skaczę.
No też.
O, siema!
Siema.
Dobra, łatwo. Chodź, Olek, budujemy sobie domek. Szybko, trzeba zebrać trochę bananów. O, tutaj masz na przykład trzcinę. Trzeba ze zebrać ten jęczmień.
Siema.
Chodź, niszcz to.
O, ja potrzebuję jedzenia już.
Potrzebujesz, no to chodź do mnie.
Masz tutaj.
Ale musi się zebrać. Zbierz, nie tak już. Weź, no i tutaj masz, widzisz takie coś. F.
A, F.
F. No. No naciśnij F. Widzisz? I teraz wejdź sobie w ekwipunek. Naciśnij C.
C.
Tu masz C. I tutaj mówisz? Na, naciśnij to. No, no. No i jeszcze raz. Musisz się trochę najeść.
Dobra. O, nauczyłem się.
Dobra, chodź, ale tutaj może się zamieszkamy, no chyba że chcesz zmienić. Bo to jest trochę mało miejsca, ale powinno być okej.
Dużo, dużo.
Dobrze? Dobra, to chodź, ale zniszczymy na przykład tą rybeczkę, bo ryba nam się bardzo przyda, bo ryby jakby no są pyszne, tak? No, gotowa ryba.
A skąd zbieram?
Ja? O, nie, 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 zapomniałem, że trzeba klan zrobić, to ty uderz, to, od, uderz, bij tą rybę i ja zrobię szybko klan.
Razem tym się uderzyłem.
To chyba ja przepraszam, że ja ciebie uderzyłem, bo trzeba zrobić klan. Oluś.
Mam.
Czekaj, stój w miejscu.
Dla siebie.
Czekaj, nie wiem.
No. Od razu umarłem z głodu. To?
Tu, no tak. No i jesteś w moim planie. Możemy się bić ile chcesz. I tak, i tak nam, i tak nam nie zadasz obrażeń, zobacz. Widzisz, jesteśmy teraz razem. O, kurczak, nie zabijaj kurczaków, bo one nam jaja dadzą. A jaja są nam bardzo potrzebne. Okej, nie zabijaj tych kurczaków, one są good, good, nice, nice. O tak, to, to może, to musisz nawet zabijać.
Mogę zabić tego?
<laughs> Co to za odgłos? Skórę weź, e, bo to jest bardzo lekko potworzone.
Ja to już jest surowy.
Nie, nie jest surowy, bo stracisz H P, więc chodź na przykład teraz te drzewo zniszczymy. Oluś, nie niszcz kurczaczka.
No Ole, kurczaczka zniszczyłeś!
Sam co.
A kurczaczki nam się przydadzą.
A on do kikera używa. A gdzie ja mam, a gdzie ja mam jedzenie?
Ja ci, Oluś, zaraz dam, bo muszę pierw je ugotować, a muszę zrobić trochę drewna, tak? Dawaj szybko, nie spamuj, spamuj. Jak wykopiesz to drzewo, to ja ci zrobię sikierkę taką jak ja mam.
Bo to nie, nie, nie ma sensu. Cztery. Ciekawe jaką muzykę, ciekawe kiedy.
Jo.
Jo.
Torba jest pełna, bierz ją, bierz to. Bo moja torba jest pełna. Naciskaj F na to. No zbieraj wszystko. Wszystko na wszystko, Olek, bo musimy zebrać trochę. A ja muszę nam zrobić domek pierw.
No jedzenie.
Musimy pierw obudunek zrobić. Więc tutaj C. Czekaj, zrobię ci torba z liści, Oluś, masz. Albo to, to, ja, to ja sobie zrobię torba z liści i trochę zbiorę też. Dobra, chodź, Oluś, uciekamy. Chodź, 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 szybko, szybko. Zaraz ci zrobię jedzonko, szybko. Weź go zniszcz. Żeby nam ugotować jedzonko. Masz, Oluś. Oluś, chodź tu, zbierz to. Nie, nie bierz, nie bierz, nie bierz. Ja ci dam już jedzonko gotowe, masz.
Mogę się?
No, naciśnij F. Na to. Klikaj, spamuj F. F. Jeszcze raz. Musisz, no, musisz klikać. Naciśnij C. Tak. I kliknij to. Jeszcze raz, jeszcze raz. No, już zmarnowałeś trochę jedzonka, ale okej. E, dobra, Oluś. E, skraftuj sobie coś. Widzisz, tutaj masz wybór craft. Naciśnij sobie C.
Dobra, C.
I tutaj możesz sobie tutaj, weź tutaj myszkę na to i weź przewijaj tym. Gdzieś to możesz sobie zbudować coś na przykład. Oluś, ja szybko na jedzonko zrobię. E, ty na razie nic nie buduj, Olek, może.
To ja stawiam to.
A masz kamień? Ale trzeba mieć kamień, Oluś.
Tak.
Musimy mieć kamień, żeby zrobić szafirkę. A poczekaj, to ja zrobię nam szybko ognisko i nam przypalę coś. I żeby nie było nam...
Nie mam już.
Nie, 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 ty nie stawiaj, ty nie stawiaj.
Jak teraz łączyć?
Weź oddal to. No i teraz naciśnij. No, i teraz. Chodź, Oluś, musimy się ogrzać.
Tak? Ale on mięsko nam ratuje życie.
Oluś, chodź, chodź, ja tutaj mam mięsko. Nie idź tam, bo nie, bo to są rekiny, chodź.
Ale nie są
Ogrzewaj się, ogrzewaj, mogą cię zabić.
Czekaj chwilkę, ja tutaj nam zagrzeję jajeczko.
A co to znaczy osypanie?
Tutaj. Żeby, żebyśmy się nie zamrozili.
A, no bo tutaj się da zamrozić.
No masz, Oluś, czekaj, ja sobie zjem.
To nie mogę tu chodzić, prawda?
Możesz, ale żebyś, wiesz, tam nic nie nabrali. Nie bierz, nie bierz, nie bierz mięska. Ja tutaj będę brał.
A wiesz, co mogę się spalić?
Nie spalisz się, bo to tak Greta nie działa.
O. Nie zrobiło i się spalił?
Olek, masz trochę mięska. Olek, masz trochę mięska, Oluś, Oluś, masz trochę mięska. Podzielę się z tobą, tak szczerze, masz. Jedno to. I mogę ci jeszcze dać dwie pomarańcze.
Dzięki.
I to jeszcze. Żebyś nie umarł z głodu, ale jedz wtedy, kiedy będziesz chciał jeść, Olek, okej?
Dobra.
Żebyś oszczędzał. Um,
Zabij.
no, trzeba go zabijać. Oluś, ja idę trochę nakopać nam e, jakby...
Biznes.
Oluś, słuchasz mnie? Ja idę nam nakopać. Poczekaj tutaj, bo ja będę tutaj bliziutko, okej? Tylko ja idę nakopać nam rzeczy, spoko? Poczekaj tutaj na mnie.
No to ja się idę odzywać. Wiesz, marnuję trochę jedzenia, ale to nie zjeść ten pomarańcze. Nie.
Plus nic tam nie rób.
Tylko jedną porę. Dobra, zjem drugą. Na wszelki wypadek. No dobra, zjem jeszcze ostatnie mięsko. Tylko jedno.
Żebyś nie umarł. Olek, jedz wtedy, jedz wtedy, kiedy będziesz naprawdę potrzebował tego jedzenia.
Mamy się, mamy się. To prawda.
Okej, okej.
Zmieniłaś jeden. Musiałem się zjeść dwie pomarańczki.
Tylko Oluś, pamiętaj, trzeba oszczędzać, bo to w końcu jest też, tak, wiesz o co chodzi, nie? To też jest w końcu jedzonko. O, to jest to robaczki, one, one też dają dużo jedzonka. Są też bardzo fajne. Nie piszcie, bo to jest Boga Boga, to są starożytni ludzie, więc no, dla, tutaj,
No i można się na nie spalić. Tylko można się zabijać, pić.
no to jest Roblox, nie? Więc jakby Roblox w prawdziwym życiu, jakbyś był Boga Boga, to by było obrzy, obrzydzanie jeść takie coś. Na przykład.
Nie było, nie było dużo krwi, prawda?
Mhm. Bo zobaczcie, na przykład takim mięsem w Boga Boga byście się najeli, nie? Jakbyście mieli tego smażone. A na przykład jak w prawdziwym życiu byście jedli takie mięso, takie wiecie, takie z robaka, to byście dosłownie, no, byście się nie najedli, ale byście, to jest jakby taka przekąska, bo tak naprawdę no, Roblox, a prawdziwe życie to jest jakby coś co innego, tak? Więc jakby, no tak średnio.
Rację.
Jest to duże drzewo?
Dobrze?
No. Weź, żebyś tam się nie spalił.
A woda się spali?
Nie, ale jakby wiesz, to chodzi o twoje bezpieczeństwo. Y, y, y. Mów ten Olek.
A kiedy się zmieni pogoda?
Oluś, ja, ja, ej, Olek, chce skrzynię nam, da, nam dać? Żebyśmy mieli dużo tego jedzenia?
No.
To poczekaj, to ja już idę do ciebie. Skała. Tam już.
Ale nienawidzę tej wody.
Wido, widzowie, nie wyzywajcie nas na przykład, że o, nie robią, nie robią w ogóle żadnego jakby, wiecie, domku. Dlaczego? Bo domek nie jest ważny w tej grze. Domek jest tylko ważny, że... Domek jest tylko po to w tej grze, żeby jakby, wiecie... O, poczekaj, Olek, mam skrzynię. Niszcz ją.
No, fajnie.
Czekaj, niszcz. No, ty, a wiesz ile ty masz pewnie? Ty masz pewnie miliony. Cztery aż. No. I zobaczysz, ile teraz będziemy mieli jedzenia. Przecież my będziemy mieli kupę jedzenia.
Hmm?
No dawaj, niszcz. No niszcz sobie, kamieniem nawet możesz.
Z kim mogę?
No.
O matko.
Bierz, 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 ile wejdzie, bierz ile wejdzie.
Dobra. To ja będę napakowany. To jest jak dużo jedzenia mam. I się wydaje, że cały stak będziemy mieli.
Oluś, ja mam pomysł już. Nie bierz tych, tego jedzenia. Oluś, nie jedz tego jedzenia, poczekaj, nie jedz. Tutaj schowaj jedzenie, czekaj.
Dobra.
Tutaj schowaj jedzonko. Do tej skrzyni, okej?
A teraz się ją otworzyć?
No i teraz rzuć coś na, na zobacz.
Tak? Zrobi.
Bierzesz, zobacz. Widzisz, na przykład masz tutaj na przykład jagody. Widzisz tym przyciskiem, Oluś.
Tym?
Tak. I weź, i bierz te jagody. Jagody bierz, Olek.
Ale już nie mam.
No, no i zbieraj, bo tu jeszcze masz. Tutaj, w tych drewnach.
Dobra. Tyk.
No o kamień wkładaj, no bo mi się kamień przyda bardzo. Oluś, tutaj tylko jedzonko wkładaj.
No.
Tutaj kamienia nie wkładaj. Czekaj, ja ci zrobię tutaj kolejno. Tutaj tylko, tutaj, Oluś. Olek, widzisz mnie?
No.
Tutaj dawaj kamień.
Dobra.
Caluteńki kamień tutaj dawaj, okej?
Dobra.
Do tej skrzyni, nie do tej z jedzeniem. Czekaj, ja tutaj to z jedzeniem zamknę. Tylko tutaj dawaj. Ururu. Ale mi teraz pewnie bak opadnie. Ururu.
Mogę to wkładać sosem?
Poczekaj, Oluś. Czekaj, musimy zrobić jakąś bramę na przykład, taką z, wiesz, z... Um. Oluś, chcesz coś fajnego?
Już mam pełny.
Olek, masz. Weź to. Tą torbę. Ona jest, ona, ona będziesz miał więcej jakby baga. Żebyś mógł więcej rzeczy brać.
Co, mogę wziąć jeszcze więcej?
No. Ale Oluś, czekaj. Oluś, Oluś.
A jak to się zakłada?
Oluś, ale zobacz.
Założyłem.
Co?
Założyłem.
O, masz więcej baga? Nie bierz, nie bierz, nie bierz, nie bierz, Oluś.
Mogę to już otworzyć?
Oluś, czekaj. Ale czekaj, czy, czy Oluś, nie bierz, nie bierz, nie bierz. Proszę cię, na chwilkę nie bierz. Olek, proszę, nic tam nie zniszcz, proszę, tylko nie zniszcz tam nic. Nie, nie, Olek, może lepiej odsuń się. Odsuń się, odsuń się. Poczekaj, Oluś, bo trzeba wziąć jakiś...
Czemu się robi ciemno?
No bo to jest noc, to jest życie prawdziwe. Schowaś tutaj jak najwięcej kamienia, Oluś?
Mogę?
Oluś, to poczekaj, nie, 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 czekaj, czekaj. Oluś, chcesz robić tą bazę?
Ale się boję. No. Ale jestem mega, mega, mega bardzo głodny.
To jest. Pokaż, czy jesteś głodny.
No patrz.
Nie jesteś głodny jeszcze mega. Jak będziesz miał mniej, to wtedy jedz, bo to się nie opłaca tak. Na razie sobie taką małą bazę zrobimy, okej?
No dobra.
Nie, to niski zrobiłem. Nie przejdziesz nawet więcej.
No, nie przejdzie.
Zaraz będziemy musieli kamienia iść nakopać, żeby zrobić, jakby wiesz, ja to robię, żeby mieć jakby lepszą bazę.
Dobra?
Nie?
Będzie się zajęto. A to jutro, jakby było to salsa włączone, to jutro, no to, to bym dawno bardziej, prawda?
Mm. Jakby po prostu twój komp, no by tak to średnio by ci wytrzymał.
Myślałem, myślałem, że ktoś idzie.
No. Chatka handlowa.
Jestem mega, mega głodny. Jestem głodny.
Tam. Nie. Jakbyś miał jeszcze mniej, to
O, ile masz?
Olek, weź zniszcz te, to ognisko.
Dobra. Olek rozpal... Nie niszcz, nie niszcz. Dodaj po prostu więcej jakby tego.
No co?
No dobra. E, teraz przepalamy jedzonko, odsuń się, Oluś.
No patrz. Już jestem głodny troszeczkę.
Ja nie jestem powinien. Ja to muszę ubić i potem przypalić.
Coś to jest łatwizna.
Olek, chodź, dam ci trochę jeszcze. Nie, nie wiesz. Dobra, ale zamknij, zamknij teraz.
No to wziąłem. To mogę iść.
In the hole.
No, jestem, jestem głodny, jestem głodny, jestem głodny.
Are you like? Ta pa ta pa ta pa ta.
O!
Ta pa ta pa ta ta pa pa. Ta pa ta. Ta pa ta pa ta pa ta. Olek, robimy sobie chatę?
No.
Chatę. Wbijam ci na chatę. Mała zabędnie papier.
O!
Liczę sobie papier, gdy budzę się rano. Codziennie to samo. Czekaj mi. Olek, czekaj, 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 czekaj. O ja pie... Czekaj. Kenny not in the in the hole.
Nawet tego nie widzisz.
O niszcz, no niszcz, bo weszł level wtedy. Dobra, ja idę fire in the hole.
Już go rozwaliłem.
Czekaj, zjem sobie coś.
A małego mam zabijać?
Mhm, mhm.
No zabiłem. O! Jestem już głodny. Nie
O, duże drzewo, duże drzewo, chodź, chodź, chodź. A czekaj, bo ja ci miałem coś zrobić.
Gdzie? No, sikier.
Ale nie mam tego, to ci zrobię na razie taki, spoko.
To
Masz. Drewniany też jest okej.
drewniany jest lepszy od kamyka.
O, jajko, jajko. Ale dużo jajek. Dawaj, dawaj, dawaj. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O, teraz idzie szybciej.
A bo tu masz lepsze, mam drewniany.
Ale drewniana też jest okej.
Mam drewniany.
A wyobraź, a wyobraź sobie diamentową.
No, ja nie. Lub bedrockowa.
Ale nie ma takiego czegoś. No chyba, że jest Sigma.
To chyba, no nie, to chyba jestem hakerem.
Duży Sigma. A czy można wykupić boską sikierę, ale ona kosztuje trochę pieniążków.
A nie?
trzysta.
<laughs> Tak mało.
Ale nie, czekaj, zaraz zobaczę. Tylko zniszczę drzewo.
Mam.
Ja pierdol.
Ej, nie przeklinaj. Już nic nie ma. Nic nie ma dla ciebie, już nic nie ma dla ciebie. <laughs> Żartuję, ale potem się podzielimy. Olek, czekaj.
A mogę zabić kurczaka?
Nie, nie zabijaj. A czekaj, ja zobaczę, za ile jest tego boska siekiera.
A czemu? Bosko?
God X.
A za ile będzie?
Dwa punkty mojo. Poziom. Dwa razy sto poziom musisz osiągnąć. Czyli piętnaście godzin siedzieć i nabijać na zwierzątkach. Check in the nose. Check in the hole.
Czym jest za złoto? Złoto?
No dobra, Olek, idź do, idź, idź do kompa szybko. Pepper pet. Shelly friend. Of um. Gold heart.
No.
Torba Boga. Torba Boga.
Buga, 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 buga.
Skrzynia Boga. Halo Bogu.
Jajko!
God.
Jajko!
Ale daj.
Jajko! Bardzo duże jajko.
Przestań. Chill. Please don't uh, chill, bro. I can get a fucking chill.
Byki, byki, byk, pale.
Check the nose. Check the the hole.
Halo. Kim ty jesteś? Zoro Luffy.
Chyba zero.
Tam.
Oluś, ja muszę iść wy... Olek, ja muszę iść w wyprawę.
A gdzie to jest?
Muszę iść bardzo daleko. Nie bierz moich rzeczy, okej? Tutaj zostawiam je.
No. A czym, a, a co ty zrobiłeś? Dla mnie został. A, to, a gdzie ty idziesz?
Ej, idę do kopalni, żeby nam nakopać trochę.
A to jest daleko?
Trochę.
Tak, jest.
Tratwa.
No, tak, taki silny czasu. Poczekaj, jest. Lu?
Dobra, Olek. Co jest za czerwony świat? Rapa Olek. Umieram z głodu!
Co?
Szybko, Olek, jedz coś!
Jest. Coś stało? Umierałeś z głodu?
No, czekaj, ja muszę więcej sobie jedzonka wziąć, bo jak ja umrę z głodu. A nie wyjdę. O, mogę?
Może tam wszystkie.
Ja sobie wezmę miliardy borówek. Dasz mi trochę jedzenia?
No dobra.
Ja muszę iść we ważną...
Trzymaj.
Tylko jedno? A dzięki. Dobra. Mogę iść, pa.
Pa.
Długo mnie nie będzie.
Fajnie.
Trochę.
Dobra, to wytrzymam.
O, ale już długo pewnie nagrywam.
Co ty robisz?
Widzowie, na pół godziny kończę, nie? Bo ja mu też... Jak ja bym miał czas, to ja bym mógł nagrywać nawet po trzy godziny albo i nawet live'a. Więc, no, sorry.
No ja też nie nagrywać. Ja bez wami nagrywać.
Widzowie, drugi.